Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórym ludziom wydaje się, że bez wysiłku przyciągają wszystko, czego pragną, podczas gdy ty pracujesz ciężej niż kiedykolwiek i nadal nie widzisz rezultatów? Prawda może cię zaskoczyć. Co by było, gdybym powiedział ci, że to właśnie fakt, że za bardzo się starasz, powstrzymuje cię przed manifestowaniem twoich pragnień? To przeczy wszystkiemu, czego nas uczono. Od dzieciństwa uczymy się, że sukces osiąga się poprzez ciężką pracę, wytrwałość i nigdy się nie poddawanie. Naciskaj mocniej, rób więcej, spróbuj ponownie. Ale co, jeśli ta mentalność jest dokładnie tym, co blokuje twoje manifestacje? Wszechświat nie reaguje na siłę, reaguje na energię. A dzisiaj podzielę się z tobą jedną zmianą, która wszystko zmienia. To nie jest jakaś skomplikowana technika, której opanowanie zajmuje lata. To prosta korekta w sposobie podejścia do życia, która może niemal z dnia na dzień odmienić twoją rzeczywistość. Kiedy dokonasz tej zmiany, zaczną się dziać rzeczy, które wydają się niemal magiczne. Okazje pojawiają się znikąd. Właściwi ludzie pojawiają się we właściwym czasie. Problemy, które kiedyś wydawały się niemożliwe, nagle rozwiązują się przy minimalnym wysiłku z twojej strony. Prawdopodobnie doświadczyłeś już takich chwil, momentów, w których przestałeś naciskać i wszystko po prostu płynęło. To nie były przypadkowe zbiegi okoliczności. To były przebłyski tego, jak może wyglądać życie przez cały czas, kiedy zrozumiesz tę zasadę. Więc czy jesteś gotów przestać czekać i zacząć otrzymywać? Czy jesteś gotów wejść w nowy stan bycia, w którym manifestacja następuje naturalnie? Oto i jest. Moment, na który czekałeś. Moment, w którym w końcu rozumiesz, że robienie mniej może w rzeczywistości przynieść ci więcej. Już zrobiłeś pierwszy krok, oglądając ten film. Więc niech to będzie jasne. Twoja rzeczywistość wkrótce zmieni się w sposób, jakiego nigdy nie uważałeś za możliwy. Nadszedł czas, aby wkroczyć w wersję siebie, która przyciąga, a nie goni. Więc weź głęboki oddech, ponieważ tutaj zaczyna się twoja podróż do bezwysiłkowej manifestacji. Zanim zaczniemy, kliknij przycisk Lubię to, zasubskrybuj kanał, a jeśli jesteś gotów uwolnić się od walki i stać się siłą magnetyczną, którą zawsze miałeś być, napisz w komentarzach pozwalam, nie wymuszam. Zacznijmy. Twoja rzeczywistość nie jest jakąś odległą, przypadkową siłą, która ci się przydarza. To w rzeczywistości precyzyjne lustro, które odbija energię, którą wysyłasz w świat. W tym miejscu większość ludzi utyka, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Kiedy czegoś chcesz, czy to związku, pieniędzy, czy sukcesu, i wychodzisz z miejsca braku, niepokoju lub desperacji, jaką energię tak naprawdę wysyłasz? Nadajesz częstotliwość nieposiadania tego, czego chcesz. I zgadnij, co robi wszechświat? Daje ci więcej dokładnie tego. Doświadczenia chęci, ale nie posiadania. To jest kluczowe do zrozumienia. Chcieć i mieć to dwa zupełnie różne stany energetyczne. Czujesz je inaczej w swoim ciele. Tworzą różne myśli w twoim umyśle i przyciągają zupełnie inne okoliczności do twojego życia. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektórzy ludzie wydają się przyciągać okazje, nawet się o to nie starając? To dlatego, że nie działają z energii gonienia lub potrzebowania. Dostroili się do uczucia, że już mają to, czego pragną. Nie są tego zdesperowani, ponieważ energetycznie już to posiadają. Pomyśl o tym w ten sposób. Kiedy naprawdę czegoś chcesz, mówisz wszechświatowi, nie mam tej rzeczy. Ale kiedy przechodzisz w energię już to posiadania, twoja wiadomość zmienia się na to już jest moje. Wszechświat może reagować tylko na energię, którą faktycznie emitujesz, a nie na tę, którą chciałbyś emitować. Więc co jest tutaj najważniejsze? Nie gonisz. Przyciągasz, stając się dopasowanym do tego, czego chcesz. Przestajesz działać z braku i zaczynasz działać z obfitości. Przestajesz wysyłać sygnał chcę tego i zaczynasz wysyłać sygnał to już jest moje. Ale jak dokonać tej zmiany, gdy fizyczne dowody wydają się przeczyć temu, co próbujesz zamanifestować? W tym miejscu większość ludzi wpada w niekończący się cykl frustracji. Patrzą na swoje obecne okoliczności i uważają, że niemożliwe jest odczuwanie, jakby ich pragnienia już się zamanifestowały. Czy nie istnieje praktyczny sposób na pokonanie tej przepaści między chęcią a posiadaniem? Odpowiedź tkwi w zrozumieniu fascynującego paradoksu, który pojmuje niewielu ludzi. Oto prawda, która może brzmieć sprzecznie z intuicją. Im bardziej za czymś gonisz, tym bardziej to od ciebie ucieka. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Tak bardzo czegoś pragniesz, że wkładasz całą swoją energię, skupienie i wysiłek w zdobycie tego. Tylko po to, by patrzeć, jak to oddala się coraz bardziej. To jest paradoks wysiłku i to on jest przyczyną, dla której manifestacja często wydaje się tak frustrująca. Nauczono nas, że jeśli coś nie działa, powinniśmy się bardziej postarać, mocniej naciskać, podwoić nasze wysiłki. Ale jeśli chodzi o manifestację, takie podejście często przynosi skutek odwrotny. Pomyśl, O związkach miłosnych. Kiedy ktoś desperacko zabiega o partnera, który nie jest zainteresowany, co zwykle się dzieje? Pogoń tworzy presję, która odpycha drugą osobę. Ale kiedy ta sama osoba odpuszcza, idzie dalej ze swoim życiem i zaczyna czuć się kompletna. Sama ze sobą, nagle staje się magnetyczna. Inni są do niej przyciągani bez wysiłku. Ta sama zasada dotyczy każdej dziedziny życia. Kiedy masz obsesję na punkcie wyniku, ciągle sprawdzasz rezultaty i nadmiernie koncentrujesz się na tym, kiedy i jak rzeczy się zamanifestują, w rzeczywistości tworzysz opór. Mówisz wszechświatowi, potrzebuję, żeby to się stało. Już teraz, bo bez tego nie czuję się dobrze. A ta energia potrzeby i niekompletności jest dokładnie tym, co blokuje przepływ. Prawdziwa manifestacja następuje, gdy jesteś w stanie spokojnego poddania się. Nie dlatego, że zrezygnowałeś ze swoich pragnień, ale dlatego, że tak głęboko ufasz procesowi, że nie czujesz już potrzeby kontrolowania każdego szczegółu. Uwolniłeś lęk, harmonogram i sposób. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektóre z twoich największych przełomów nastąpiły, gdy najmniej miałeś na ich punkcie obsesję? Być może po tym, jak wyczerpałeś się, próbując coś osiągnąć, w końcu odpuściłeś i nagle wszystko ułożyło się naturalnie. To nie jest przypadek. To uniwersalna zasada w działaniu. Kiedy puszczasz kontrolę i desperackie pragnienie, wchodzisz w stan braku oporu. I w tym stanie rzeczy, o które prosiłeś, mogą w końcu wpłynąć do twojego życia bez ingerencji twojej własnej walki z tym, co jest. To nie znaczy, że nigdy nie podejmujesz działania, ale zmienia to jakość twojego działania z wymuszonego i niespokojnego na inspirowane i zgodne. Działasz nie z miejsca braku, próbując zdobyć coś, czego nie masz, ale z miejsca pełni, wyrażając, kim już jesteś. Więc co to umożliwia? Jak właściwie przejść od energii pragnienia do energii posiadania, kiedy nasza fizyczna rzeczywistość jeszcze się nie zmieniła? Odpowiedź tkwi w zrozumieniu niesamowitej mocy twojego umysłu. Twój mózg to nie tylko organ, który przetwarza informacje, to potężny nadajnik, który stale wysyła sygnały poprzez twoje myśli i emocje. Te sygnały nie pozostają tylko w twojej głowie, kształtują twoje postrzeganie, twoje zachowanie i ostatecznie twoją rzeczywistość. Jak Louise Hay odkryła dzięki swojej pionierskiej pracy w dziedzinie połączenia umysł-ciało, to, co dzieje się w umyśle, bezpośrednio wpływa na to, co dzieje się w twoim zewnętrznym świecie. Twoje myśli tworzą ścieżki neuronowe, które stają się silniejsze wraz z powtarzaniem, tworząc przekonania, które filtrują sposób, w jaki widzisz świat i jakie możliwości zauważasz lub pomijasz.
Kiedy twój podświadomy umysł jest zaprogramowany przekonaniami o niedostatku, walce lub niegodności, stają się one soczewkami, przez które postrzegasz życie. Bez względu na to, jak bardzo starasz się zamanifestować obfitość na poziomie powierzchniowym, te głębsze programy będą nadal tworzyć doświadczenia, które pasują do twojego wewnętrznego programowania. Pomyśl o tym w ten sposób. Możesz świadomie pragnąć bogactwa, ale jeśli twoje podświadome przekonanie brzmi „pieniądze trudno zdobyć” lub „bogaci ludzie są w jakiś sposób źli”, twoje działania i postrzeganie będą sabotować twoje świadome intencje. Będziesz tracił okazję, podejmował decyzje, które cię blokują lub czuł się niekomfortowo, gdy zaczną się dziać dobre rzeczy. Oto, co jest fascynujące. Neuronauka potwierdza teraz to, co wielu nauczycieli duchowych wiedziało od wieków. Twój mózg nie rozróżnia rzeczywistego doświadczenia od tego, które jest żywo wyobrażone. Kiedy wizualizujesz sobie, że już masz to, czego chcesz, odczuwając emocje związane z tą rzeczywistością, twój mózg zaczyna tworzyć nowe połączenia neuronowe, tak jakby ta rzeczywistość już istniała. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje obecne okoliczności są po prostu wynikiem myśli, które konsekwentnie myślałeś aż do teraz? Jeśli to prawda, czy nie ma sensu, że zmiana twoich myśli zmieni twoją rzeczywistość? Tu tkwi prawdziwa moc. Kiedy zmieniasz swoją świadomość, nie tylko powierzchowne myśli, ale głębsze przekonania i uczucia, przerywasz cykl tworzenia tej samej rzeczywistości w kółko. Nie musisz już wymuszać zewnętrznych zmian. Zamiast tego stajesz się wersją siebie, która bez wysiłku przyciąga to, co kiedyś goniłeś. Ale jak właściwie przeprogramować te głębokie, podświadome wzorce? Wiele osób rozumie te koncepcje intelektualnie, ale ma trudności z ich zastosowaniem, ponieważ próbuje zmienić programowanie trwające całe życie samą siłą woli. To tak, jakbyś próbował usunąć wirusa komputerowego, myśląc o nim. Potrzebne jest systematyczne podejście do zmiany tych wzorców, przemawiające bezpośrednio do podświadomości w języku, który rozumie. I tu właśnie konkretne praktyki, takie jak afirmacje i miłość do samego siebie, stają się nie tylko pomocne, ale niezbędne do transformacji. To nie są tylko ćwiczenia pozytywnego myślenia. To protokoły przeprogramowania, które przemawiają bezpośrednio do systemu operacyjnego twojej rzeczywistości. Ale czy te praktyki naprawdę działają? I jak możesz ich skutecznie używać, aby przejść od chęci do posiadania? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Słowa mają ogromną moc. Nie tylko słowa, które mówimy do innych, ale zwłaszcza słowa, które mówimy do siebie.
Stanowią one podstawę naszej koncepcji siebie i albo ograniczają, albo poszerzają to, co uważamy za możliwe dla nas. Praktyka używania afirmacji nie polega na mówieniu rzeczy, w które się nie wierzy. Chodzi o świadome wybieranie myśli, które są zgodne z rzeczywistością, którą chcesz stworzyć. Kiedy mówisz frazy takie jak jestem godzien obfitości lub wszystko układa się dla mnie idealnie, nie okłamujesz siebie. Programujesz swoją podświadomość nowymi instrukcjami. Jak nauczyła nas Louise Hay, te stwierdzenia działają na głębokim poziomie, aby przeciwdziałać negatywnym przekazom, które zinternalizowaliśmy przez całe życie. Są jak lekarstwo dla umysłu, który został zainfekowany ograniczającymi przekonaniami. Ale same afirmacje nie wystarczą. Muszą być połączone z prawdziwą miłością do siebie, tym uczuciem bycia wystarczającym, godnym i kompletnym. Dokładnie takim, jakim jesteś teraz. Czy zauważyłeś, jak inaczej wygląda życie w dni, kiedy budzisz się z dobrym samopoczuciem, w porównaniu z dniami, kiedy jesteś pogrążony w samokrytyce? Kiedy naprawdę kochasz siebie, przestajesz szukać zewnętrznego potwierdzenia i okoliczności, które sprawią, że poczujesz się kompletny, rozpoznajesz, że już jesteś całością. Z tego miejsca emocjonalnej stabilności manifestacja staje się nie wypełnianiem pustki, ale wyrażaniem twojego naturalnego stanu obfitości. Praktyka jest prosta, ale głęboka. Mów do siebie z 1900 taką samą życzliwością, jaką ofiarowałbyś ukochanemu przyjacielowi. Wyłapuj negatywne rozmowy z samym sobą i zastępuj je afirmacyjnymi prawdami. Spójrz w lustro i znajdź rzeczy do docenienia, a nie do krytykowania. Tym, co jest niezwykłe w tym podejściu, jest to, jak szybko może ono zmienić twoją energię. Kiedy naprawdę czujesz się godny i kochany od wewnątrz, przestajesz działać z desperacji. Nie potrzebujesz już, aby rzeczy działy się w określony sposób, aby czuć się dobrze. I paradoksalnie ten wewnętrzny stan kompletności jest tym, co czyni cię magnetycznym dla wszystkiego, czego pragniesz. Ale jest jeszcze jeden kluczowy element tego procesu, który wielu ludzi całkowicie pomija. Jak radzisz sobie z luką między afirmowaniem tego, czego chcesz, a widzeniem tego, jak manifestuje się to w twojej rzeczywistości? Jednym z najbardziej niezrozumianych aspektów manifestacji jest koncepcja oderwania. Wiele osób myśli, że oznacza to brak troski o własne pragnienia lub udawanie, że nie chce się tego, czego się chce. Ale to wcale nie o to chodzi. Prawdziwe oderwanie oznacza uwolnienie emocjonalnej potrzeby i przywiązania do konkretnych rezultatów przy jednoczesnym zachowaniu absolutnej jasności co do tego, czego się pragnie. Chodzi o przejście od potrzebuję Żeby to się stało dokładnie w ten sposób, do wiem, że to lub coś lepszego jest w drodze do mnie. Pomyśl o różnicy energii między tymi dwoma stanami. W jednym jesteś przylepny, niespokojny i spięty. W drugim jesteś otwarty, spokojny i rozszerzony. Który z nich uważasz za bardziej atrakcyjny dla doświadczeń, które chcesz stworzyć? Oderwanie nie polega na rezygnacji z marzeń. Chodzi o tak głębokie zaufanie do procesu, że nie odczuwasz już desperackiej potrzeby kontrolowania każdego szczegółu. To jak zasadzenie ziarna i wiedza z pewnością, że wyrośnie, bez potrzeby wykopywania go każdego dnia, aby sprawdzić postępy. Kiedy jesteś naprawdę oderwany, możesz trzymać swoje pragnienia otwartymi dłońmi, a nie zaciśniętymi pięściami. Możesz powiedzieć to lub coś lepszego i naprawdę to mieć na myśli. Nie boisz się już, że jeśli sprawy nie potoczą się dokładnie tak, jak sobie wyobraziłeś, będziesz zdruzgotany. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że czasami najlepsze rzeczy w twoim życiu przychodziły w pakietach, o które nigdy byś nie pomyślał, żeby prosić? To dlatego, że wszechświat często ma plany o wiele bardziej niesamowite niż to, co nasze ograniczone umysły mogą pojąć. Oderwanie pozwala tym większym możliwościom wejść. Ale jak właściwie ćwiczyć oderwanie, kiedy naprawdę bardzo czegoś chcesz? Zaczyna się od uznania, że twoja integralność i szczęście nie zależą od żadnej rzeczy zewnętrznej. Tak, pragniesz pewnych doświadczeń, ale nie potrzebujesz ich, aby być kompletnym. Z tego miejsca wewnętrznego bezpieczeństwa możesz pielęgnować cichą wiedzę, niezachwianą wiarę, że to, co jest ci pisane, nie może cię ominąć. Możesz spojrzeć na swoje obecne okoliczności, nawet jeśli jeszcze nie odzwierciedlają twoich pragnień, i nadal zachować wewnętrzną pewność, że zmiana już się dokonuje. To energia, która mówi wszechświatu: już to mam. Nie w sposób udawany lub na zasadzie udawaj, aż ci się uda, ale jako autentyczne uznanie prawdy, że wszystko najpierw manifestuje się energetycznie, zanim pojawi się fizycznie. Jednak nawet z tym zrozumieniem wiele osób zmaga się z tym, co następuje później. Dostrajają swoją energię, ćwiczą odpuszczanie, a potem wydaje się, że nic się nie dzieje, przynajmniej nie od razu. I tu wielu się poddaje tuż przed przełomem. Jedną z największych przeszkód na drodze do manifestacji nie jest zwątpienie czy strach, to niecierpliwość. Żyjemy w świecie natychmiastowej gratyfikacji, gdzie oczekujemy natychmiastowych rezultatów za wszystko, co robimy.
Ale wszechświat nie zawsze działa zgodnie z naszym preferowanym harmonogramem. Czy kiedykolwiek posadziłeś nasiono, a potem stałeś nad nim, żądając, by szybciej rosło? Oczywiście, że nie. Rozumiesz, że wzrost ma swój naturalny czas. Jednak jeśli chodzi o nasze manifestacje, często całkowicie zapominamy o tej zasadzie. Zazwyczaj dzieje się tak. Wykonujesz wewnętrzną pracę, dostrajasz swoją energię i ustalasz intencje. Potem czekasz dzień lub dwa, może tydzień, a kiedy nic się widocznie nie zmieniło, wkrada się niepokój. Czy to działa? Czy zrobiłem coś źle? Może muszę bardziej się postarać? I w ten sposób przeszedłeś z energii posiadania z powrotem w energię chęci i braku. To tworzy frustrujący cykl. Za każdym razem, gdy sprawdzasz wyniki i ich nie widzisz, reaktywujesz tę samą energię braku, którą próbujesz przezwyciężyć. To jak wielokrotne przerywanie pobierania tuż przed jego zakończeniem, zmuszając je do ponownego rozpoczęcia za każdym razem. Zrozumienie, że zawsze istnieje luka między przesunięciem energetycznym a jego fizyczną manifestacją, jest kluczowe. Ta luka nie jest oznaką porażki, ani powodem do zwątpienia. To naturalna część procesu. Okres inkubacji, w którym rzeczy są przestawiane za kulisami, aby przynieść ci to, o co prosiłeś. W tym czasie najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest utrzymanie swojego energetycznego dostrojenia bez potrzeby widzenia dowodów. W tym miejscu pojawia się prawdziwa wiara. Nie ślepa wiara oparta na nadziei, ale wiedza wynikająca ze zrozumienia, jak działa energia. Niektórzy z odnoszących największe sukcesy w manifestacji potrafią trwać w pozornej pustce między prośbą a otrzymaniem z całkowitym spokojem. Nie spędzają tego czasu na obsesyjnym sprawdzaniu znaków ani kwestionowaniu, czy to działa. Po prostu kontynuują życie, emanując energią posiadania tego, czego pragną. Pomyśl o sytuacji, w której coś wspaniałego pojawiło się w twoim życiu niespodziewanie. Najprawdopodobniej stało się to dokładnie wtedy, gdy nie miałeś na tym obsesji. To jest moc pozwalania, a nie wymuszania. Ale co właściwie powinieneś robić w tym okresie przejściowym? Czy powinieneś po prostu siedzieć i czekać? A może istnieje skuteczniejsze podejście? Odpowiedź może cię zaskoczyć, ponieważ podważa wszystko, czego nas uczono o osiągnięciach i sukcesie. Wpojono nam przekonanie, że działanie fizyczne jest głównym motorem wyników. Pracuj ciężej, rób więcej, przebijaj się przez opór. Ale co jeśli najpotężniejsze działanie, jakie możesz podjąć, wcale nie jest zewnętrzne, ale wewnętrzne? Prawdziwa moc nie leży w wymuszaniu rezultatów samą siłą woli i wysiłkiem. Leży w energetycznym dopasowaniu, stawaniu się wersją siebie, która już ma to, czego pragnie.
Kiedy twoja energia pasuje do twojego pragnienia, działanie fizyczne staje się drugorzędne, ponieważ nie próbujesz już czegoś zdobyć. Po prostu wyrażasz to, kim już jesteś. Czy rozważałeś, że zmaganie się i dążenie mogą w rzeczywistości oddalać cię od twoich celów, zamiast przybliżać? Za każdym razem, gdy działasz z pozycji strachu, braku lub desperacji, wzmacniasz te same energie w swoim życiu. To nie znaczy, że nigdy nie podejmujesz działań fizycznych, ale to całkowicie zmienia charakter tego działania. Zamiast lękowego działania, angażujesz się w inspirowane działanie. Kroki, które wypływają naturalnie z twojego zharmonizowanego stanu bycia. Te działania nie wydają się walką. Wydają się naturalnym wyrazem tego, kim jesteś. Umysł i ciało muszą istnieć w tym samym stanie, tak jakby twoja przyszłość już nadeszła. Kiedy utrzymujesz uczucie spełnionego pragnienia, bez ciągłego kwestionowania lub szukania dowodów, pozostajesz w energii posiadania. Ta konsekwentna energia przyciąga do twojego życia okoliczności, możliwości i ludzi, którzy do niej pasują. Pomyśl o tym, jak o strojeniu radia. Nie musisz zmuszać stacji, żeby do ciebie przyszła. Po prostu dostrajasz swój odbiornik, aby pasował do częstotliwości, która jest już nadawana. W ten sam sposób to, czego pragniesz, już istnieje jako możliwość. Twoim zadaniem nie jest tworzenie tego siłą, ale dostrojenie się do jego częstotliwości. Dlatego ludzie często mówią, że manifestacja to bardziej bycie niż robienie. W momencie, gdy kwestionujesz, czy twoja manifestacja nadchodzi, wracasz do częstotliwości braku i oddzielenia od tego, czego chcesz. Najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest utrzymanie emocjonalnej pewności, bez potrzeby zewnętrznego potwierdzenia. Ale jak to właściwie wygląda w praktyce? Oznacza to podejmowanie decyzji tak, jakbyś już miał to, czego pragniesz. Oznacza to odczuwanie emocji spełnionego pragnienia przez cały dzień. Oznacza to przyłapywanie się na wątpliwościach lub zmartwieniach i delikatne kierowanie się z powrotem do pewności. Przede wszystkim oznacza to uznanie, że twój stan wewnętrzny nie jest tylko odzwierciedleniem twojej rzeczywistości. Jest jej przyczyną. A to zrozumienie prowadzi nas do być może najbardziej intuicyjnie sprzecznego aspektu manifestacji – mocy nic nie robienia. Nadchodzi moment w procesie manifestacji, w którym najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest absolutnie nic. Nie z pozycji rezygnacji lub poddawania się, ale z głębokiego zaufania do procesu, który już jest w ruchu. Ta koncepcja podważa wszystko, czego nauczyło nas nasze zorientowane na działanie społeczeństwo. Jesteśmy uwarunkowani, by wierzyć, że jeśli nie robimy czegoś ciągle, nie robimy postępów. Ale jeśli chodzi o manifestację, czasami robienie przeszkadza w otrzymywaniu.
Pomyśl o tym w ten sposób. Czy kiedykolwiek zgubiłeś coś ważnego, klucze, telefon lub portfel i przeszukiwałeś cały dom w poszukiwaniu tego? Szukasz. Wszędzie, stając się coraz bardziej sfrustrowanym i zaniepokojonym. A potem, w momencie, gdy przestajesz szukać i siadasz, żeby odetchnąć, nagle przypominasz sobie dokładnie, gdzie to zostawiłeś. To nie jest przypadek. To się dzieje, gdy przestajesz sobie przeszkadzać. W manifestacji nic nie robienie nie oznacza stawania się pasywnym lub apatycznym. Oznacza świadome wybranie wycofania się z wymuszania, kontrolowania i manipulowania okolicznościami. Oznacza stworzenie przestrzeni dla wszechświata, aby mógł działać swoją magią bez twojej ingerencji. Oto prawda, którą niewielu ludzi rozumie. Ciągłe sprawdzanie, martwienie się i próby sprawienia, by coś się wydarzyło, tworzą zakłócenia, które przerywają naturalny przepływ manifestacji. To jak próba pomocy motylowi w wydostaniu się z kokonu, twoja pomoc, choćby i w dobrej wierze, w rzeczywistości uniemożliwia niezbędną walkę, która wzmacnia jego skrzydła. Kiedy potrafisz być spokojny, nie tylko fizycznie, ale mentalnie i emocjonalnie, dzieje się coś głębokiego. Mentalny hałas cichnie, emocjonalne turbulencje ustępują. I w tej ciszy pojawia się inspiracja. Pojawiają się rozwiązania. Wyłaniają się możliwości, których nie mógłbyś zaplanować ani wymyślić swoim myślącym umysłem. Ta cisza nie jest słabością, to moc w najczystszej postaci. To rolnik, który rozumie, że po zasianiu ziarna jest czas, aby po prostu pozwolić naturze działać. Żadne martwienie się ani sprawdzanie nie przyspieszy wzrostu rośliny. W rzeczywistości zbyt duża ingerencja może zabić to, co próbujesz pielęgnować. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje manifestacje mogą próbować do ciebie dotrzeć, ale twoje ciągłe działanie i martwienie się w rzeczywistości je odpychają? A co, jeśli wszystko, czego pragniesz, jest tuż za granicą? Poddania się? Praktyka jest prosta, ale głęboka. Ustal swój zamiar, dopasuj swoją energię. Podejmij inspirowane działanie, gdy się pojawi, a potem odpuść. Zaufaj procesowi. Pozwól, aby to, co wprawiłeś w ruch, rozwinęło się. W swoim własnym idealnym czasie i sposobie. To wymaga odwagi, wymaga wiary, ale przede wszystkim wymaga gotowości do zwolnienia kontroli i zaufania czemuś większemu niż twoje własne ograniczone planowanie i wysiłek. Zamknęliśmy koło. Zaczęliśmy od kwestionowania powszechnego przekonania, że manifestacja wymaga więcej wysiłku, więcej działania, więcej robienia. I odkryliśmy głęboką prawdę.
Manifestacja nie polega na robieniu więcej, polega na byciu więcej. Zmiany, które zbadaliśmy, nie są skomplikowanymi technikami ani sekretnymi formułami. Są to proste, ale potężne korekty w sposobie, w jaki odnosisz się do siebie, swoich pragnień i wszechświata. Zapraszają cię do przejścia z wyczerpującego cyklu pogoni, kontrolowania i wymuszania w bezwysiłkowy przepływ pozwalania, otrzymywania i stawania się. Kiedy rozumiesz, że rzeczywistość jest odzwierciedleniem twojej wewnętrznej energii, przestajesz próbować zmieniać świat zewnętrzny i skupiasz się zamiast tego na zmianie swojego stanu wewnętrznego. Kiedy pojmujesz paradoks wysiłku, uwalniasz walkę, która faktycznie blokuje twoje manifestacje. Kiedy rozpoznajesz moc swojego umysłu i podświadomości, używasz narzędzi takich jak afirmacje i miłość własna, aby przeprogramować swoje najgłębsze przekonania. Ćwiczysz oderwanie i zaufanie, rozumiejąc, że twoja integralność nie zależy od konkretnych wyników. Pokonujesz pułapkę niecierpliwości, dając swoim manifestacjom przestrzeń i czas, których potrzebują, aby się zmaterializować. Rozpoznajesz, że najpotężniejsze działanie jest wewnętrzne, bycie energią tego, czego pragniesz, zamiast ścigania tego na zewnątrz. I wreszcie akceptujesz głęboką moc nierobienia nic, tworzenia przestrzeni dla wszechświata, aby przyniósł ci to, o co prosiłeś, bez twojej ingerencji. Czy utrudniałeś manifestację bardziej niż to konieczne? Czy wyczerpywałeś się wysiłkiem, kiedy tak naprawdę potrzebujesz dopasowania? Dziś jest dzień, aby oświadczyć, że jesteś gotów na nowy sposób. Uwolnij potrzebę kontrolowania każdego szczegółu. Odpuść ramy czasowe. Przestań sprawdzać dowody i zacznij żyć z pewnością, że to, czego pragniesz, jest już twoje na poziomie energetycznym. W tej przestrzeni wiedzy, bez lęku, bez desperacji, bez ciągłego działania, życie staje się bezwysiłkowe. Synchronizacje się mnożą. To, co kiedyś wydawało się odległe, zaczyna pojawiać się w twoim doświadczeniu. A rzeczy, za którymi kiedyś goniłeś, zaczynają gonić ciebie. To nie jest fantazja. Tak działa energia. Tak umysł oddziałuje z polem kwantowym. Tak manifestacja dzieje się naturalnie, kiedy zejdziesz sobie z drogi. Więc dziś wieczorem, gdy zamkniesz oczy do snu, wyszeptaj do siebie: stało się. A potem nic nie rób. Obserwuj, jak wszystko układa się na swoim miejscu.